I czy robi się go live? Live. <laughs> Dzień dobry Facebooku i YouTubie, dzień dobry Instagramie. Jesteśmy na żywo. Dzisiaj czwartek, czyli czwartek godzina 9:59, powiedzmy, że 10, czyli zaczynamy czwartkowe Q&A i chciałam dzisiaj ładnie dla Was wyglądać, nawet założyłam białą bluzkę, ale jest tak zimno, <laughs> że stwierdziłam, że nie, muszę zostać w mojej bluzie, bo inaczej po prostu będzie kiepsko. A dzisiejsze zielone spotkania, właściwie dzisiejsze Q&A, Zielone Czwartki, są poświęcone mydłom. Tak jak już Wam opowiadałam w zeszły piątek, wprowadzam troszkę zmian, jeżeli chodzi, cześć Aniu, jeżeli chodzi o te zielone czwartki, czyli one będą takie bardziej tematyczne. Bo po prostu jest tych pytań waszych tyle, że i one są z bardzo różnych tych takich kreatywnych dziedzin, którymi się Zielona zajmuje, że byłoby czasami głupio, gdyby ktoś na przykład, nie wiem, mając pytanie o świecach, musiałby przesłuchać całe moje 15 minut gadania, jak ja mówię, nie wiem, na przykład o mydłach albo o pracowni Boruja, bo też taki odcinek planuję, <laughs> żeby Wam pokazać, jak to wygląda. No dobra, słuchajcie, to ja odstawiam moją herbatę. W ogóle bardzo Wam polecam, słuchajcie, jak pracujecie w domu, to tak w ogóle jakby na sam początek, bardzo Wam polecam system <clears throat> czajnikowy. Robicie sobie 2,5 litra herbaty albo naparów, <laughs> albo czegokolwiek i później sobie tylko dolewacie. Po pierwsze oszczędza się prąd, bo nie trzeba cały czas wody gotować, cały czas się ma ciepłą herbatę i nie trzeba latać w górę i w dół albo do innego pokoju i do kuchni. <laughs> No, to tylko jest taki mój protip na dzisiaj. No dobra, słuchajcie, to ja otwieram w takim razie pytania. Dzisiaj mamy mydła. Cześć Małgosiu. Dzisiaj mamy mydła. Nie będę przez chwilę widzieć Waszych pytań, które się pojawiają na żywo, ani Waszych przywitań, więc jeżeli teraz dopiero dołączyłaś, to dzień dobry. Ja się nazywam Agnieszka Zdunek i jedziemy. Słuchajcie, mydła, ok? Mydła. <clears throat> Co my tutaj mamy? Ok, tu jest takie pytanie, dwa są połączone, dotyczące mydeł i jednocześnie warsztatów. To jest bardzo ważna rzecz, którą chciałam Wam jakby powiedzieć. Więc czytam pytanie. Proszę mi powiedzieć, czy lepiej prowadzić takie warsztaty z mydełek metodą na ciepło czy na zimno? Chciałbym poprowadzić warsztaty w swoim mieście i zastanawia mnie, która metoda byłaby bezpieczniejsza przy warsztatach dla dzieci. To jest bardzo ważne dla dzieci. I drugie pytanie. Dzień dobry, jestem nauczycielką w przedszkolu na Ogrodach w Poznaniu i razem z grupą pięciolatków zaczynamy projekt Mydło.
Czy prowadzi Pani warsztaty mydlarskie dla dzieci? Jeżeli tak, to w jakiej formie, jaki jest koszt? Pozdrawiam serdecznie. Okej, dobra. Ja oczywiście tym dwóm paniom jak zawsze odpowiedziałam. Ja zawsze odpowiadam na wszystkie maile, wszystkie wiadomości. Czasami jest to z opóźnieniem, ale zawsze odpowiadam. I teraz, jeżeli chodzi o warsztaty mydlarskie dla dzieci, to zawsze mówię, jaki jest wiek dzieci. Bo mówimy tutaj o, jakby trzeba rozróżnić pomiędzy mydłami naturalnymi, takimi sodowymi, które się robi przy użyciu wodorotlenku sodu, albo potasowymi, czyli wodorotlenku potasu. I to są takie naturalne mydła, albo mydełka glicerynowe, gdzie po prostu jest baza glicerynowa w takiej <clears throat> bloku, ją się tnie i topi się tam w mikrofalówce albo w kąpieli wodnej. Więc mówimy tutaj tylko i wyłącznie o warsztatach z mydeł glicerynowych. Warsztaty z mydeł sodowych albo potasowych są absolutnie nie dla dzieci. Bardzo Was proszę, żebyście pamiętały o tym i żebyście też edukowały, nie wiem, inne mamy u siebie w przedszkolach, w żłobkach, że warsztaty dla dzieci prowadzimy tylko i wyłącznie z mydełek glicerynowych. Mydła sodowe albo potasowe to są bardzo silnie żrące substancje i dzieci są nieokiełznane. Ja uwielbiam dzieci, no zresztą mam swoje <laughs> jedno, <laughs> ale gdzieś tam tutaj w pracowni się mnóstwo dzieci przewija. I dzieci są nieokiełznane, mają niesamowitą energię, są też nieuważne z racji wieku. I nie daj Boże, coś się wyleje, coś potrącą, nie jesteście w stanie jakby utrzymać tego, ok? Więc dla dzieci tylko i wyłącznie glicerynowe. Tylko i wyłącznie glicerynowe. Proszę, żebyście o tym pamiętały i żebyście uczulały i żebyście edukowały inne osoby, tak? Wy też macie wpływ na bezpieczeństwo innych dzieci. No więc, jeżeli mamy mydełka glicerynowe, to od razu pojawia się pytanie, w jakim wieku są te dzieci. Bo jeżeli są to dzieci tak mniej więcej 6, 7 wzwyż, to w ogóle nie ma problemu, tak? Nawet cały jest artykuł, jak prowadzić, ja przygotowałam taki artykuł, jak prowadzić warsztaty z mydełek glicerynowych dla dzieci. Ja Wam podlinkuję później, tylko muszę sobie zapisać, bo ja gadam, gadam, a potem zapominam, dobra? Czekajcie. <laughs> Artykuł o glicerynkach podlinkować. Okej, dobra. Więc nawet przygotowałam cały artykuł, jak prowadzić warsztaty dla dzieci z mydełek glicerynowych i tam macie dokładnie szczegółowe, jakby cały know-how przekazałam w ten artykuł, bo ja już osobiście nie prowadzę w ogóle zajęć dla dzieci, po prostu to nie jest mój target, <laughs> brzydko mówiąc, ja wolę kobiety, wolę z kobietami prowadzić warsztaty i z kobietami się spotykać.
Ale wiem z kolei, że inne dziewczyny, które prowadzą warsztaty, z kolei uwielbiają dzieci. Mega fajnie, bardzo fajnie. <clears throat> No więc tak, jeżeli to są dzieci, które są mniejsze niż 6 lat, młodsze niż 6 lat, to od razu mówię nie, bo dzieci w żłobku i w przedszkolu, szczególnie w żłobku, słuchajcie, no dobra, tutaj nie było pytań o żłobek, ale wiem o tym, że się pojawiają takie, tak? Mamy chcą prowadzić, chcą, żeby te dzieci były eko, <laughs> nie wiem, co mają eko, co jest eko wspólnego z mydełkami glicerynowymi, ale okej. Mamy chcą, żeby te dzieci już w żłobkach prowadziły warsztaty, umiały robić mydełka glicerynowe. Po pierwsze, tą glicerynę trzeba roztopić, rozpuścić albo w mikrofalówce, albo w kąpieli wodnej, czyli ona jest bardzo gorąca. Okay? I znowu tutaj, tutaj nie ma żrących substancji, ale nadal się można poparzyć tą gliceryną. No i teraz wyobraźcie sobie takiego trzylatka w żłobku, który się oparzy się gliceryną. No masakra po prostu. W przedszkolach dokładnie tak samo. Szczególnie, że te grupy przedszkolne są z reguły takie 20-25 osób, tak jak pamiętam, jak moja Zośka chodziła do przedszkola i do żłobka. To te grupy są dosyć liczne i nawet jeżeli są dwie panie i wy jesteście trzecią osobą prowadzącą, to nadal jest straszny, straszny rozgardiaż. I nie polecam, naprawdę nie polecam warsztatów z mydełek glicerynowych dla żłobków i dla przedszkoli, dla waszego zdrowia psychicznego, dla waszego bezpieczeństwa, bo gdyby się coś stało, to wy będziecie za to odpowiedzialne, ale też dla bezpieczeństwa dzieci. Okej? Dobra. Dla dzieci jest tyle warsztatów kreatywnych, stworzenia kwiatów, ojejku, no mnóstwo jest. No już teraz nawet <laughs> gdzieś tam mam spisane pomysły, ale no jest mnóstwo, więc jakby na te mydła przyjdzie czas, na spokojnie przyjdzie czas. Tak, szkoła podstawowa, mydełka glicerynowe i na przykład u mnie na warsztatach, jak prowadzę warsztaty z mydlarskie, u mnie minimum to jest 16 lat. Nie można uczestniczyć u mnie w warsztatach, jeżeli się ma mniej niż 16 lat, bo to są te warsztaty z mydeł sodowych i z mydeł potasowych, właśnie ze względów bezpieczeństwa. I raz na jakiś czas się uginam, bo mama jakaś tam mnie namawia, bardzo prosi i tak dalej, bo córka jest ogarnięta, albo syn jest bardzo ogarnięty i tak dalej. I potem tego bardzo żałuję, naprawdę bardzo tego żałuję. Także Dobra. Okej. Dobra. I tutaj jest drugie pytanie. Z Moniką rozmawiałyśmy już jakiś czas temu, prowadziłyśmy konwersację. Monika napisała: dzień dobry Pani Agnieszko, chciałam Panią o coś zapytać. Robiłam w czwartek, to było w zeszły tydzień, mydło z solą himalajską według przepisu z Pani e-booka. Ja przypominam, że mam e-booka o 25 przepisach na naturalne mydło. I ono kompletnie się nie udało. Pisała tam Pani, że ono powinno być twarde już po 3 godzinach, a tymczasem, kiedy w sobotę chciałam je wyjąć z foremek, było w górnej połowie miękkie, a w dolnej nieprzyjemnie twarde, a jednocześnie kruche, coś jak osad w czajniku po gotowaniu twardej wody. Co mogło pójść nie tak? Mogło pójść bardzo dużo rzeczy nie tak. Mogło być niedobrze wymieszane, czyli wyblendowane. Mógł być dodany zły olejek zapachowy, na przykład taki, który rozrzedza masę. Olejkami zapachowymi, które rozrzedzają masę, są na przykład olejki cytrusowe i one w mydłach super działają, bo jakby długo można pracować z tą masą i wtedy można fajne swirle robić, tak? Natomiast jeżeli mamy takie mydło, które ma nam stwardnieć szybko, gdzie nie chcemy żadnych kolorów, chcemy, żeby ten ślad mydlany się szybko pojawił, no to olejki zapachowe, te cytrusowe nie są za bardzo polecane. Natomiast są też takie olejki zapachowe, które betonują mydło od razu, typu wanilia, cynamon, jakieś tam goździki. To one jakby dodacie i od razu jest no, 3 takie bzyczki blenderem i od razu jest. Także tu mogło pójść i olejki zapachowe, i mogły pójść niedokładne wyblendowanie, czyli tak zwany fałszywy ślad mydlany, że niby się wydaje, że jest wymieszane, wszystko jakby cała masa jest, ale w momencie jak się wyjmie blender i poczeka się tak, nie wiem, 10 sekund, to w tym momencie ta masa jakby zaczyna z powrotem się rozrzedzać i rozwarstwiać, tak? Tu mogła być też wilgotność powietrza w pomieszczeniu, w którym to robimy. I ja strasznie się przeraziłam, słuchajcie, jak dostałam tego, może nie przeraziłam, to jest złe słowo, ale jakby tak mówię, kurczę, blade, to jest mój przepis. Wszystkie te przepisy, które są w e-booku, ja testowałam na pierdyliard różnych sposobów, no przecież nie wypuściłabym dla Was bubla żadnego. I testowałam je, ale mówię, kurczę, sprawdzę jeszcze raz. No więc sprawdziłam. Dokładnie, krok po kroku, krok po kroku zrobiłam tak, jak było napisane w e-booku, tak jakbym była pierwszy raz. I to jest mydło zrobione przedwczoraj. Tak, mydło, tutaj jest, pokażę Wam w tych foremkach, tak? Mydło kokosowe, różowe z solą himalajską i glinką. I, o, czekajcie, bo tutaj się Takie się zrobiło. No właśnie i to jest tak, jak się wyjmuje mydło z foremki, to jeszcze trzeba je ładnie tak powygładzać, żeby ładnie, ładnie wyglądało. I to mydło było po 3 godzinach gotowe do wyciągnięcia z foremki. Bardzo, bardzo twarde, więc nie wiem tak naprawdę, Monika, co mogło pójść nie tak z Twoim mydłem. Ja je przetestowałam jeszcze raz, przetestowałam je następnego dnia i dzisiaj będę je kolejny raz testować, natomiast nie zakładam, żeby coś tam się cokolwiek zmieniło. Dzisiaj będę je testować na zasadzie, że wleję je do formy i zobaczę, po jakich godzinach mogę je pokroić, no bo tych mydeł nie trzeba, <laughs> tych mydeł nie trzeba już kroić, no bo są w takich, co? No nie trzeba ich <laughs> kroić, bo są już takie gotowe po prostu, tak? Więc jeżeli widzicie, i to jest w ogóle taki przepis, który jak wpiszecie go do kalkulatora mydlanego, tam nie wiem, SoapCalc, różne są kalkulatory mydlane, akurat korzystam z SoapCalca. Mamy 2 minuty jeszcze, dobra, muszę się spieszyć. Jak korzystam z SoapCalca, to za nic w świecie Wam nie wyjdzie ze względu na dodanie soli do wody. Tak, to jest mydło sodowe, czyli najpierw do wody dodajemy sól, mieszamy, mieszamy, mieszamy. Zresztą na filmie z wczoraj Wam wrzuciłam taki, ten film jest taki średnio technicznie zrobiony, no cały czas się uczę, <laughs> cały czas się uczę. Więc wystartowałam trochę z rolkami, zobaczymy, jak to pójdzie, bo wiecie, ja już nie to pokolenie, nie? <laughs> Nie, żartuję. W każdym razie tam w przepisie jest, zresztą przepis też nawet podałam, jest, że najpierw do wody dodajemy soli, bardzo mocno, mocno mieszamy, żeby ta sól się cała rozpuściła. To też mógł być taki błąd, że ta sól się nie rozpuściła do końca. Wtedy dodajemy wodorotlenek sodu, mieszamy bardzo ostrożnie z wywietrznikiem, w rękawiczkach, oczywiście w okularach, nie? Wszystkie BHP mydlane, całe BHP mydlane musi być zachowane, żeby to było jasne i klarowne dla Was wszystkich. Jeżeli nikt jeszcze nigdy w życiu nie robiłaś mydła, to pierwsze co BHP mydlane, bo mydło jest fantastyczne, ale można sobie narobić szkód. Dla siebie można sobie szkód narobić i też dla Waszych stołów, podłóg oraz innych narzędzi, innych AGD domowych. Więc zagadałam się, zagadałam się, zagadałam się. Aha, okej, dobra. I w tym momencie dopiero dodajecie olej kokosowy, który jest oczywiście roztopiony i blendujecie. I no nie wiem, co tam mogło pójść nie tak. Po prostu nie wiem, co tam mogło pójść nie tak. Natomiast no, tak jak mówiłam, ja zrobiłam, I wyszło. I wyszło po prostu. Natomiast wpadłam jeszcze dzięki wiadomości od Moniki, ja wpadłam zresztą na taki pomysł, żeby po prostu nagrać filmy do tych wszystkich przepisów, które są i to Wam po prostu udostępnić. To będzie taki, nie wiem, książko wideo, e-booko wideo, nie mam pojęcia w ogóle, jak to nazwać, bo dopiero przyszło mi to do głowy. Czyli po prostu dostaniecie przepisy w formie e-booka, ale dodatkowo każdy z nich będzie miał film nagrany, instruktażowy, jak się to robi. To nadal to nie będzie kurs tworzenia mydła, bo tu będą tylko i wyłącznie przepisy z instrukcją wykonania, a kurs tworzenia mydła, który oczywiście też jest, <laughs> no jakby zawiera w sobie znacznie, znacznie więcej, bo to są w ogóle podstawy mydlenia, obsługa kalkulatora mydlanego, zapachy, jakie dodajemy do mydła, barwniki, jakie dodajemy do mydła, nie wiem, jakieś suszki i tak dalej, i tak dalej. Także jakby w kursie jest znacznie więcej, a e-book, no to są tylko albo aż przepisy. Dobra, słuchajcie, jest 10:16, odpowiedziałam na Wasze pytania z Excela. Zaraz zajrzę na Wasze pytania, które się pojawiają, albo ich nie ma, bo jeszcze nie wiem. Natomiast zanim się zupełnie zapomnę, <laughs> co chcę powiedzieć, jutro, pamiętajcie, że jutro jest piątek i jutro w ramach Zielonych Spotkań o godzinie 18 spotykamy się na Facebooku i na YouTubie, bo to będzie ta sama transmisja. Niestety na Instagramie tego się nie da zrobić. Spotykamy się o godzinie 18, jutro w piątek o godzinie 18 spotykamy się na pierwszym spotkaniu z ekspertami i tym razem będą ekspertkami dziewczyny z Biznes Bez Cukru, czyli wsparcie handmade. I porozmawiamy tam o strategii, czy strategia jest w ogóle potrzebna, kiedy się dopiero zaczyna, albo kiedy gdzieś tam się robi już od jakiegoś czasu, tworzy się te zielone rękodzieło od jakiegoś czasu i nie ma efektów. I to nie jest czasami brak strategii. Rzecz nielubiana, ale bardzo, bardzo konieczna. Ale tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy, co dziewczyny powiedzą. <laughs> Także jutro o godzinie 18 się widzimy na live'ie. Nigdzie nie trzeba się zapisywać jak na razie. Po prostu wystarczy wejść na Facebooka albo na YouTube'a. Dobra, minimalizuję. Nie ma pytań. Kilka osób się dołączyło. Anię już powitałam, Małgosię już powitałam, Justynę powitałam, znaczy powitałam. Cześć Justyna, cześć Marlena. Czy macie jakieś pytania odnośnie mydeł? Czekam minutę i idę zjeść śniadanie. Nie, nie, żartuję. Śniadanie już zjadłam dzisiaj, rozmroziłam sobie borówki z lata jeszcze. Taki smak, że był, że wiecie. I owsianka z borówkami. Cudowna rzecz, cudowna rzecz. Może mydło borówkowe bym zrobiła. <laughs> Zobaczę.
Okej, dobra. Nie ma pytań. Wrzucę Wam linka o artykule z artykułem o tym, jak się tworzy mydełka glicerynowe, prowadzi się warsztaty z mydełek glicerynowych. Wrzucę Wam też linka do e-booka, gdyby któraś z Was chciała się zacząć tworzyć mydła i do zobaczenia jutro. A jutro jeszcze będzie taki post o tym, czy warto być w telewizji. Rano będzie ten post o tym, czy warto być w telewizji, a i dlaczego czasami nie, <laughs> a o 18 się widzimy. Do zobaczenia. Najpierw wyłączam się z YouTube'a i z Facebooka. Pa, pa.